Słuchajcie, takiej okazji nie mogliśmy przegapić. 69 zł kosztował nas bilet w jedną stronę na Chorwację. Tak więc witamy na Chorwacji. Oczywiście tam, gdzie jesteśmy, musimy zdobywać szczyty, nie może być inaczej, tak będzie też tym razem, ale zacznijmy od zwiedzania Zadaru. Zapraszam. Dobrze, słuchajcie, proszę Państwa, wchodzimy powoli do Zadaru. Przed nami historyczna brama lądowa. Ona powstała w 1500 którymś tam roku, 43 chyba. No pięknie, piękna. Tutaj jakaś przystań. Piękna chorwacka muzyczka jakaś przy wejściu do bramy. Dobra, słuchajcie, musiałem sobie coś zjeść. To jest burek z mesą, a Agnieszka ma burek z szpinakiem, szpinatem. To takie ciasto francuskie. Tu mam takie mięsko jakby mielone, trochę jakby kiełbasiane, coś takiego. Dobre. <laughs> Dobrze, słuchajcie, doszliśmy do takiego głównego punktu. Znaczy nie wiem, czy głównego, ale taki tu jest bardzo otwarty, wygląda jak taki plac, coś a la rynek. I tutaj mamy kościół świętego Donata. Fajnie to wygląda. I forum. Tylko że to forum... Nie, no to tu jest chyba to forum. Dobra, tutaj jeszcze trochę z innej perspektywy. Tutaj mamy te mury forum. Tutaj mamy kościół. No i pójdziemy na tą wieżę. Wiadomo, że musimy wejść na wieżę, zobaczyć to wszystko z góry. Prawda? Prawda. Idziemy. O kurczę. Niezły, co? Słuchajcie, został wybudowany w 950 roku i pierwszy był Święty Trójcy Świętej nazwany, a potem zmienił nazwę na Świętego Donata. Ładny. Dobra, słuchajcie. Z takich jeszcze ciekawostek, to tutaj ponoć nagrywają koncerty ze względu na dobrą akustykę. To raz, a dwa, no to kiedyś był kościół, teraz już nie jest kościołem aktywnym, jest tylko jako takie muzeum trochę, jako taka budowla historyczna traktowany. Wchodzimy teraz na wieżę. Zobaczymy Zadar z wysokości. To tylko tak, wiecie, tu wchodzi się, tam się wchodzi, tu euro, tam euro, tu wejście, tam wejście. I już nie mamy 18 euro.
Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że tu gdzieś będziemy szli. Uwaga, robię zoomy, ale to chyba nic nie widać. Widzicie, to jest takie pasmo, ale to chyba nic nie widać. Dobra, słuchajcie, schodzimy i zwiedzamy dalej. Tutaj kolejny kościół, ale kolejne euro, już bez przesady, wystarczy. Zresztą tam są jakieś msze, to można zobaczyć kościół idąc na mszę po prostu. Także na razie sobie odpuszczamy. Dobra, słuchajcie, tutaj mamy coś takiego, co się nazywa pozdrowienie słońca. Generalnie chodzi o to, że to się przez cały dzień tak nagrzewa, naświetla i potem ponoć w nocy świeci. Także sprawdzimy, jak to wygląda. Uwaga. Albo może być tak. Naładowane całodniowym słońcem świeci. Słyszycie to? To jest tak jakby fale uderzają w to i tam to jest tak porobione, że tworzą tak jakby organy. <laughs> Fajnie. Spoko. Co? Słuchajcie, przepływa Nemo, łódź podwodna i robi fale. I jest grubo. <laughs> No i idziemy dalej. I tak szczerze powiedziawszy, to w sumie już nie wiem, czy coś tu jeszcze jest. Chyba w większości to jest wszystko, jeżeli chodzi o Zadar. Jeszcze jak coś będzie, no to pewnie nagram. Idziemy teraz tam na tą latarenkę. Nie wiem, czy to jest latarnia, czy co to jest.
No jeszcze chyba tak trochę popląsamy tutaj między tymi uliczkami.
I tak sobie popląsamy między tymi uliczkami i zobaczymy, co tam jeszcze. Spróbujemy się zagłębić w tajniki Zadaru. <laughs> Tutaj jeszcze taka promenada. Ładnie to wygląda. A my zobaczmy, co tutaj słychać. Zawsze jak widzimy takie posągi, to musimy sobie zrobić zdjęcie. Tak więc pozujemy.
Uwaga, wyświetlamy zdjęcie. To jest Spiridion Brusina. Chorwacki przyrodnik, malakolog i paleontolog. Profesor zoologii na Uniwersytecie w Zagrzebiu. Dobra, idziemy dalej. Ja powoli tracę energię, czyli to znaczy co? Że kawę muszę się napić. Dobra, tutaj jeszcze weszliśmy w jakiś inny zaułek tego Zadaru. Chodzimy do jakiegoś tutaj jeszcze parku. No i tu jest ta brama od góry. Tutaj mamy tego pana, co grał wcześniej. My obeszliśmy tutaj tędy. Wychodzi na to, że jest tu jakiś taki kopczyk. No to musimy iść i zobaczyć, co tam słychać. Widok na Zadar. Tutaj mamy jakieś imprezownię. Wygląda dobrze. Pewnie wieczorkiem się tutaj dzieją rzeczy. Jeszcze jakiś taki placyk. O, a tutaj ja lubię takie, żeby zobaczyć, jak to wyglądało tam pod spodem. Słuchajcie, szukamy kawy. Ja już chcę kawę, ja chcę kawę. Uzależniony od kawy jestem, wiecie? Dobra, idziemy sobie chwilę siąść, poszukać jakiejś fajnej restauracyjki. Tu jest jeszcze taka kładka na drugą stronę. Dobra, słuchajcie, seafood pasta i kalmarki. Jednak nie poszliśmy na kawę, tylko na obiad. Czasem tak trzeba. <laughs> Smacznego. I słuchajcie, na deserek kawka ładuje swój narkotyk. <laughs> Fajnie tutaj wyrzeźbione w budynku. Ale ładne kwiatuszki. W ogóle nie pachną. <laughs> Tu jest jeszcze taka spoko kolumna za mną. Taka trochę starożytna. Lecimy w stronę chaty. Będziemy jeszcze chyba sobie tam gdzieś na plaży na chwilę posiedzimy, zobaczymy, jaka jest woda, bo jeszcze to jest ważne. A potem jeszcze odbieramy samochód, no bo teraz będziemy mieć na 2 dni samochód. Bo żeby jechać i zdobyć szczyt, to musimy tam dojechać. A my teraz kierujemy się jeszcze w stronę parku. Zobaczmy jeszcze park. No i co? Jesteśmy jeszcze w parku. Park taki trochę chyba zaniedbany. Może nie, że zaniedbany, tylko chyba stary po prostu. Ale coś tutaj dziwnie robi. Brzmi, jakby było zwarcie jakieś. No i wyszliśmy do góry, ale to nie wiem. Spoko? Tego. Nie, żebym narzekał, bo generalnie ładnie, no fajnie. Ale są ładniejsze parki, o.
Jest spoko, tylko trzeba się chwilę przyzwyczaić. <laughs> Dobra, słuchajcie, pozwiedzaliśmy, popływaliśmy i wypożyczyliśmy autko. Patrzcie się, jaki piękny, piękny kolorek, co? Jesteśmy właśnie pod Lidlem, no bo trzeba zrobić w końcu zakupy. Także idziemy do Lidla. Robią się zakupki powolutku. O, jesteśmy teraz przy wodzie. 42 euro wyszło. 42 euro, czyli 170 zł gdzieś około. Nie wiem, czy w Polsce nie zrobimy tak, że przyjedziemy i kupimy podobne rzeczy i zobaczymy, ile wyjdzie. <laughs> Dobra, słuchajcie, jutro robimy akcję górską. Przygotowujemy już wszystko. W sensie nie robimy jeszcze herbaty, ale już przygotowujemy, żeby była tu herbata, tam coś posłodzone. Kanapeczki już przygotowane na jutro. Nie ma to tamto. Do śniadania już przygotowane warzywka i jeszcze dodajemy wody. 3 litry tutaj mamy, bo to jednak jest ciepło, Chorwacja, te sprawy. Chociaż tam na szczycie ma być około 16 stopni, także wcale nie jakoś tak ciepło. No ale po drodze na pewno będzie cieplej. No i będzie pełne słońce, trzeba pić. Dobra, słuchajcie, zwiedziliśmy Zadar, przygotowaliśmy się na jutrzejszą wycieczkę i jutro atakujemy najwyższy szczyt pasma Welebitu. Godzina 5 rano, budki profesjonalne, lecimy. Trzeba będzie tu wykręcić. I nam się tam na horyzoncie pojawiają nasze góry i wschodzik słońca. Tam, znaczy w sensie słońca jeszcze nie widać, ale już jest poświata. Ej, słuchajcie, cały czas tutaj coś w tym samochodzie piska. Tu chyba tak, no.
Pokazuje ci ograniczenie do 60.
Dobra, słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Wielka Paklenica. I lecimy. Wejście na dwie osoby plus samochód 25 euro. Trochę sporo. No ale cóż, takie jest życie. O, proszę bardzo. Buty mają być takie. No to chyba są. Cyk. Kontrola, kontrola. Pięknie. Już na wstępie mi się tu podoba. <laughs> Ja w ogóle nie sądziłem kiedyś, że tu na Chorwacji są takie ładne góry. Słuchajcie, wieje coś. Martwi mnie to trochę. No ale to już coś, takie są warunki. Zobaczymy, jak tam będzie wyżej. Oby było dobrze. Mamy teraz około 2 godziny drogi do schroniska. No a ogólnie dzisiaj mamy około 1600 przewyższeń, 1700 nawet. Idziemy tak około 100 metrów nad poziomem morza, gdzieś tak widziałem, że byliśmy.
Tak więc no, trochę mamy do przejścia. Gdzieś tam czytałem, nie weryfikowałem tego, ale pewnie tak jest, że na Rysy jest 1500 przewyższenia. Czyli idziemy trochę wyżej niż na Rysy. Także to, że to jest na wysokości 1700, to nie znaczy, że to jest coś małego, bo idziemy w sumie jest bardzo niska. Także zobaczymy, co to będzie. Przygotowani jesteśmy jak na wyprawę. Taką normalną górską, tatrzańską wyrypkę. Tutaj w ogóle to miejsce to jest taka mekka wspinaczy tutaj na Chorwacji. W ogóle ponoć jest znana w całej Europie, dużo ludzi tu przyjeżdża. Tutaj mamy Anicza Kuk się nazywa. Chyba się to czyta Anicza, Ani, takie ci, Anicia Kuk. No, jak widać, tutaj jest bardzo dużo różnych tras wspinaczkowych. Fajnie to wygląda, fajnie. Ciekawa sprawa się tu powspinać. Może kiedyś, my na razie byliśmy raz na ściance tylko <laughs> i się asekurowaliśmy na wędkę, także to chyba jeszcze za słabi jesteśmy, żeby na wędkę, czyli wiecie, lina jest od góry. To chyba jeszcze za wcześnie. A tutaj mamy pitką wodę. Także jakieś tam punkty są z wodą pitną. My mamy ze sobą, słuchajcie, 3 plus 3 to jest 6 litrów wody, herbatę, wiadomo, jak nie macie, to se zapaszcie, bo trzeba wypić ją na szczycie. No i jeszcze trochę izotoników, znaczy nie, elektrolitów. Także chyba z 7 litrów mamy płynów. <laughs> Chyba za dużo trochę. Ale naczytaliśmy się gdzieś tam, że to ponoć trzeba mnóstwo wody, bo słońce, bo gorąco, bo coś tam. No to wzięliśmy. Lepiej mieć za dużo. Patrzcie się, co tu się dzieje. O, patrzcie, tutaj piękne skały nad nami. Ciekawe, gdzie jest ten szczyt, ale chyba jeszcze go nie widać. Słuchajcie, na razie nikogo nie ma. To znaczy, jak wychodziliśmy, to już były dwa samochody jakieś i ktoś nas jeszcze minął. Fajne są, przyjemne pustki. Przynajmniej póki co. Tutaj już płynie taka rzeczka z nami cały czas. No, tutaj zaraz się odsłania, będzie fajnie słychać tutaj taki szum. Dobra, słuchajcie, po półtorej godzinki, po półtorej godzinie jesteśmy przy schronisku Paklenica. No ładnie, przed chwilą nas piesek szczekał, ale chyba już okej, tak? Pojawia nam się znak po raz pierwszy tam, gdzie idziemy, czyli Vaganski Vrh. 5 godzin 30 minut. W sumie daleko <laughs> i długo. Dobra, słuchajcie, patrzcie się, co my tu mamy. Basenik. Ha. Fajnie.
Dobra, słuchajcie, idziemy tutaj na Vaganski Vrh. 4 godziny, w sumie dziwnie, bo przeszliśmy 20 minut, a według tego znaku na dole powinno być już tu półtorej godziny, także to nie wiem, czy w końcu ile tam jest. A wrócimy tędy najprawdopodobniej, czyli troszeczkę tak naokoło, bo pół godziny dłużej, czyli stąd wrócimy, tam idziemy. Ale dziwnie tu robią, co? O, przestały jakoś tak głośno. Jakby było zwarcie jakieś elektryczne. <laughs> Dobra. No to idziemy. O, teraz znowu słychać. Dziwnie, co? W ogóle tak to wygląda na takiej grafie. Zielone to już przeszliśmy, niebieskie przed nami. Za niedługo się zaczyna ściana płaczu. Słuchajcie, weszliśmy do takiego przyjemnego lasku. Dobra, słuchajcie, mamy 1000 metrów nad poziomem morza. Ale wiecie co? Ten szlak idzie non stop w lesie. Także w sumie to nic się nie dzieje. Poza tym, że jest stromo i trzeba iść do góry. Tu jest akurat taka ładniejsza część tego lasu, bo tak fajnie tutaj słońce przebija, taka trawka tu jakaś większa. Są takie gorsze i lepsze momenty, ładniejsze w sensie i brzydsze. O, tu nawet uwaga, zrobię zbliżenie na kwiatuszka. Takie piękne kwiatuszki. Dobra, słuchajcie, w końcu pojawił się nam jakiś widok po godzinie czy po dwóch. Także nacieszmy troszeczkę oko. Tutaj nam się przedstawia taki oto widok. Tam, tak mi się wydaje, że tam jest Zadar, a potem za tym już jest ta wyspa, którą my widzimy z Zadaru. Tak mnie się wydaje. Ale do góry jeszcze 500 metrów. Słuchajcie, kawał góry to jest. <laughs> Dobra, słuchajcie, weszliśmy w taką jakby lawinę skalną. Idziemy sobie powolutku tam do góry. Cyk. Ale patrzcie się, jakie tu piękne bukieciki rosną. Tu, tu, tutaj, tutaj, tutaj. <laughs> Pięknie to wygląda. Przystrojone. Specjalnie dla nas. Mega tu stromo, nie wiem, czy tak tu widać na ekranie, ale też ciężko się idzie po tych kamieniach, bo są, wiecie, no tak się osuwają się spod buta. A to chyba nam już zostaje tam do końca, do tej grani. Mam nadzieję.
Masakra, idzie się mega ciężko po takich kamieniach. Jeden z trudniejszych takich kawałków, które szedłem tak technicznie, nawet nie technicznie, nawet nie wiem pod jakim kątem sobie to nazwać. Bo to nie były ani takie skały techniczne, tylko to po prostu było takie osuwisko kamieni i one się usuwały i trzeba było, no trzeba było. I tak krok za, tak dwa kroki do tyłu i jeden krok do przodu. Nie, to byśmy chyba nie wyszli wtedy. To dwa kroki do przodu i jeden krok do tyłu. O, prędzej. Trzeba było trochę się posilić, popatrzeć na widoki i lecimy dalej. Lecimy tam. No nareszcie doszliśmy do czegoś, co widzimy trochę inaczej i więcej. Trochę zimno. Kurczę. Chyba trzeba będzie coś ubrać, bo wieje. Na prognozę to ta temperatura tutaj tam pokazywało, że maksymalnie ma być 16 stopni. Także to 16 to nie jest jakoś ciepło. Te nowe kwiatuszki się pojawiły. Piękne. Temperatura to jest tak na granicy. Jest tak jak przywieje, a teraz trochę przywiewa, to zimno. Już niedługo, już niedługo, niby niedługo, ale jeszcze, jeszcze. Ciągnie się, ciągnie się, ciągnie się. Doszliśmy do rozwidlenia. Wylecimy tam. Ale patrzcie się, jak ładnie tutaj. Super, nie? Dobra. Słuchajcie, po 5,5 godzinie dochodzimy na szczyt. Dobra, słuchajcie, mamy to Vaganski Vrh 1757 zdobyty, cyk. Dobra, pijemy herbatkę teraz, ale jeszcze popatrzmy się na widoki. Na tą stronę, jakieś coś nowego. I tutaj. Tam też wygląda spoko miejscówka. Tam. No i tam też jest ładnie. I w końcu można się napić herbaty. Tak więc pijemy. Zdrówko. Pyk. Dobra, słuchajcie, lecimy na dół. Jesteśmy tutaj na takim teraz punkcie, bo tam szczyt jest tutaj za mną. A jesteśmy teraz na takim punkcie, gdzie tak fajnie wszystko widać. Więc uwaga, robię taki obrót. Pięknie widać. No i tutaj wiecie, bo to jest tak jeszcze, że tutaj w tą stronę gdzieś tam jest Zadar, a tutaj mamy gdzieś tę wyspę Pag, gdzieś tam widać. Tutaj oczywiście morze już też jest.
Słuchajcie, ładnie tutaj w tą stronę. Nie wiem, czy to nie ładniejsza. Patrz, jaka tutaj łąka fajna, kwiatuszki na drodze piękne, motylki o latają. Wyjść to można wyjść, ale to trzeba jeszcze zejść. 4 godziny do tego schroniska, a stamtąd jeszcze z godzinę albo półtorej, jak nie dwie. Kawał drogi jeszcze. Ale ładnie. Co? No słuchajcie, zejście tutaj jest zdecydowanie ładniejsze niż z tamtej strony. Jesteśmy na wysokości 1260 metrów nad poziomem morza. To jeszcze jesteśmy wysoko. Tutaj to widać, że no jest wysoko. To zejście nie jest wcale takie szybkie. Tylko tak trzeba, wiecie, tak o, to tu, to tu, tu kamienie, tam kamyczki. O, jakby nie, żeby nie było, szlak jest tu. Chyba muszę kamerę, akurat wyciągam kamerę w takim miejscu, że nie zejdę. O, udało się. Pyk. To jest chyba jedno z najtrudniejszych zejść, jakie schodziliśmy do tej pory po górach. <laughs> Przechodziliśmy trochę. Nawet z Kili mi się wydawało, że schodziło się łatwiej. Z Kilimandżaro, w sensie, jak nie widzieliście filmiku, to zapraszam. A tu akurat sprawdź. A tu akurat git było. To był akurat prosty ten. Ale za to jest pięknie.
No, w tą stronę jest malowniczo.
No malownicze.
Tam szliśmy cały czas przez las, a teraz tutaj mamy takie piękne widoki.
Tak. Tutaj już zdecydowanie zrobiło się lepiej. Możemy cisnąć. Słuchajcie, nareszcie doszliśmy. Masakra. Ale na podsumowanie przyjdzie pora później. Całość zajęła nam około 10,5 godziny. Wyruszyliśmy gdzieś około godziny 6:30, byliśmy przy samochodzie o godzinie 17:00. No i to było 25 km. Wyszło 1800 metrów przewyższenia. Także piękna, wspaniała wycieczka górska. Ale chyba nie po to się przyjeżdża na Chorwację, co? Jest tutaj Sfinks, który jest zawsze wypisywany na listach rzeczy do zobaczenia. Ale w sumie czemu to jest i o co tu chodzi, to musimy to sprawdzić, bo nie wiem, o co chodzi. No nie wiem. No i tutaj mamy tego Sfinksa. Jeden z największych w Europie, tak jest napisane. To jakiś tam gościu zamówił dla swojej żony, zrobił taki posąg. On chyba został odnowiony. No nie wiem, no w takim parku jest. Także ostatnia rzecz na mapie Zadaru odhaczona. No i słuchajcie, nasz weekend w Zadarze kończymy takim pięknym zachodem słońca.